Tu ma być czterdzieści, nie więcej.
Ognia.
I jak? Do tyłu potem?
Do tyłu.
Na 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 prowadzę.
Takich filmów w internecie jest pod dostatkiem, można ściągnąć i powiedzieć, że to jest się...
Ale.
A.
Spełnił pan moje marzenie z dzieciństwa.
A, z dzieciństwa?
No nie, no teraz też w sumie. W sumie nadal chcę być pilotem.
Pilotem?
Może.
Nie, transport.
Dobra, kierownicę będę skręcał.
To już nie ma kierownic, tylko joysticki.
O tam panowie.
Tam będzie taki słup biało-czerwony, trzeba będzie się tam zatrzymać.
Dobry.
E, kolega to by się rozbił, a nie zatrzymał. Film by miał do samego końca.
I na zero?
To może być na zero. No i teraz będziemy musieli przejść do tyłu ze względu na to, że tu się nie da inaczej jechać.
No tak.
To hamowanie to było hamowanie silnikami, także